Słuchajcie, tutaj będziemy wykreślać podczas losowania i tu właśnie obliczam sobie wzory z wylosowanych stanowisk. Tutaj na przykładzie mam stanowisko numer dwanaście i tu mamy taki wzór dwanaście x kwadrat plus w nawiasie b kwadrat plus c. I teraz co oznaczają poszczególne wartości? B to mamy siłę wiatru, C mamy głębokość wody, A X kwadrat położenie w kierunku osi Ziemi. No i z tego wzoru sobie właśnie wyliczamy szansę na złowienie ryby. Łowisko Jerzyn, Puchar Piastów dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Zaczynamy.
Dobra, siemano, jesteśmy po wczorajszej integracji, za dwie godziny losowanie, więc pokrótce pokażemy Wam na mapce, o co chodzi, jakbyśmy chcieli polosować, ewentualnie jakbyśmy nie chcieli. Więc zobaczcie sobie tutaj, tutaj mamy <clears throat> mapkę zbiornika z głębokościami. Ogólnie można powiedzieć, że zbiornik dzielimy na bardziej tą głęboką część i bardziej płytką. Ogólnie tutaj właśnie mamy trzynaście do dziesięć metrów głębokości, więc y, prawej strony zbiornika nie chcielibyśmy polosować, bo wtedy będziemy musieli raczej kombinować przy brzegach łowienia. Tutaj stanowisko trzydzieści sześć jest dość fajne, bo tutaj mamy akurat takie miejsca z zatopionymi drzewami. Tam jest około dwa i pół metra głębokości. Bardzo ciekawa miejscówka, ale mimo wszystko i tak wolelibyśmy, wolelibyśmy ją odrzucać. Yy, warto uwagi jest to, że tutaj na, na zawodach o Puchar Piastów yy, występuje coś takiego, że można odrzucić sobie pierwsze losowanie, czyli że losujemy jedno stanowisko, jeśli nam nie odpowiada, losujemy następne, ale to następne już musimy przyjąć. To gdzie, gdzie byśmy chcieli polosować, to na pewno płytką wodę, tutaj około dwa i pół do dwa metra, od, od stanowiska jeden do dwunastu, bardzo ciekawe miejscówki. Yy, no myślimy, że tutaj raczej byśmy wozili jeden kij z trzcinami, reszta środek na tą płytszą wodę. Natomiast zdecydowanie tych stanowisk, które byśmy nie chcieli, są to tutaj stanowiska dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Są strasznie wąskie, więc tu nie będziemy mieli żadnego pola manewru. I też myśleliśmy na samym początku bardzo klimatyczne pięćdziesiąt dwa stanowisko. Tutaj mamy pięćdziesiąt dwa. Bardzo fajne, ale strasznie mało miejsca do łowienia i analizując poprzednie lata, w ogóle tam nie wyjeżdżały rybki. Więc zobaczymy, co się będzie działo i idziemy powoli do miejsca losowania i będziemy się starać wyciągnąć coś dobrego.
Gdzie masz numerek? No w sumie to nam zostało wybrać już teraz, nie? pięć jeden bierzemy.
pięć jeden poszło. I ostatnia ekipa.
To jesteśmy po losowaniu. Byliśmy przedostatni losowani i mieliśmy do wyboru jedno z gorszych stanowisk. No i pięćdziesiąt jeden to blisko rybaczówki, takie można powiedzieć dobre stanowisko.
Trzcinki.
Tak jest, będziemy łowić trzcinki, udało się tą pięćdziesiąt jeden wyciągnąć. No i co? I teraz przechodzimy do losowania, jeszcze prawo, lewo rzucimy sobie monetą, rozkładamy się, sądujemy i, i będziemy walczyć. Trzymajcie kciuki. No, słuchajcie, na szybkościach pokażę Wam, jaką będę miał mieszankę zanętową. Bo w zasadzie czas nas goni, a chcielibyśmy już o równej godzinie dwunastej mieć zestawy w wodzie. Potem będziemy myśleć o rozkładaniu namiotów, o dalszym biwaku. A tutaj z racji tego, że mamy bardzo dużą populację mniejszego karpia i jak pokazały wcześniejsze zawody, karpie po pięć kilo potrafią robić tutaj miejsca yy, około podium. Dziesiątki to tak naprawdę już trzy dziesiątki mogą liczyć się w walce o te czołowe lokaty. Więc postanowiłem w głównej mierze, że będę bazował na ziarnie. No tutaj kukurydzę ananasową. To jest mój główny składnik. Całe wiadro, bo to mamy na, na dwie miejscówki. A jak wiemy, dużo mamy tutaj leszcza, więc na pewno może się zdarzyć, że ten leszcz nam się dobierze do tej mieszanki. Do tego dorzucamy sobie sporą ilość orzeszka tygrysiego. Widzicie, jak bardzo dużo ziarna tutaj jest. I dosłownie parę kuleczek czternastek. Natomiast dwudziestki będę sypał yy, z pontonu, tak dosłownie punktowo. Wrzucę ich może z pięć dziesięć na zestaw, aby te właśnie może mniejsze leszcze nie potrafiły zasać yy, tych naszych kuleczek, chociaż doskonale wiemy, że zdarza się nawet dwadzieścia cztery zasane przez krąpia. Ale zobaczcie, tutaj dosypujemy trochę kulek i na samym końcu całą mieszaneczkę podlewam mocno ananasem. Stawiam sto procent na słodko, taka pora roku już jest w zasadzie połowa maja, końcówka maja, więc może się okazać, że, że wejdzie nam tutaj amurek, a wiemy, że pływają takie a, tacy Azjaci po dwadzieścia kilo, więc jedna taka ryba może, może zrobić naprawdę dużo w tabeli. No i to sobie wszystko wymieszamy. Za chwileczkę sądowanie i do wody.
Obóz rozbity. Zobaczcie, jak to wygląda. Troszkę już tam ogarnęliśmy wszystko. Mamy dwa namiociki. Nasz pomościk gdzieś tutaj za trzcinkami. Daleko nie ma, na pewno centralka nas obudzi. No a tutaj sobie przygotowaliśmy foteliki już, tylko musimy być dość cicho, bo mówimy blisko brzegu, więc będziemy starać się nie robić żadnych ambarasów. Sprawdzimy, czy nasz hunterek teraz pływa, czy jest zasięg. I do dzieła. To za P C M-kę. Ogarnięte? Zbij wiosło. Mówię po cichu, bo zaczęła nam się spławiać ryba w nęcisku. Chyba amurki się pojawiły koło trzcin. Tak. Amurki, amurki, więc musimy być po cichu. Siedzimy sobie przy truneczku i czekamy na pierwszą rybę. Pozdro. dwudziesta trzecia. Siedzimy przy wędkach i mamy pierwszą rybkę. Zobaczcie sobie, ale tu na szczęście słabo widać, ale bardzo lekko o wargę.
Lekko spięty. Lekko.
Tak. Mam pierwszego karpika około dyszki, więc jest dobrze, jest dobrze. Pierwsza noc, chcieliśmy chociaż jedną rybkę złowić, więc wypinamy i walczymy dalej. Słuchajcie, pierwsza ryba tych zawodów. Branie o drugiej trzydzieści na ananasowego popka. Branie takie mizerne, można powiedzieć, bo lekko nagiął szczytówkę, potem taka powolna rolada. No ale najważniejsze, że mamy pierwszą rybę. Teraz staramy się dołowić jeszcze te dwie do kompletu i, i potem będziemy mogli ewentualnie myśleć o jakichś rezultatach. Na razie cieszymy się, że tu jesteśmy i, i nie myślimy o żadnych eliminacjach P C M-ki. No ale oby tak dalej. Fajnie na, na jeziorze polodowcowym. Taki piękny karpik, około jedenastu kilogramów. Nic, tylko piona do wody i do przodu. Słuchajcie, dyszka pierwsza zwalona. Mamy nadzieję, pierwsza, nie ostatnia. Wypuścimy, wiatr się ma zmienić. I czekamy na bramkę. Zobaczcie sobie jeszcze. Piękny karp z polodowcowego, polodowcowego jeziora.
Słuchajcie, druga doba i lekko zmieniam taktykę na jednym kiju, tym bardziej skrajnym, który jest przy trzcinach. Z takiego blowback riga. Miałem dwa orzeszki tygrysie. Jeden był podbity koreczkiem, żeby tak fajnie balansowało. Natomiast z racji tego, że ta pierwsza noc dała rybę na, na popka, postanowiłem na tą noc robić sobie kuleczkę, popek i tutaj taki mały orzeszek, więc to też będzie balansowało. Wszystko na slip D-rigu. Więc bardzo fajnie, taki raczej krótki przypon slip D-rig. Też z racji tego, że mam tutaj populację amura i właśnie dążymy, żeby go, żeby go wyciągnąć. No i sobie spróbujemy. Nie będziemy tego dipować, sam orzeszek z tą kuleczką. Trochę kukurydzy, orzecha na zestaw i, i próbujemy. Słuchajcie, ostatnia doba przed nami. Przez dzisiejszą noc nie wyjechała żadna ryba, więc dalej jedna na koncie i musimy troszeczkę zmieniać taktykę. Będziemy się od, odsuwać od trzcin. Środkowe kije idą na wodę, wieje w naszą stronę, więc może ta ryba, którą łowi stanowisko numer jeden i trzy, czyli najbardziej skrajne, może zacznie do nas tutaj spływać, więc, więc chcemy tam postawić zestawy bardziej punktowo. Popłyniemy sobie teraz modelem, poszukamy jakiegoś spadku i, i tam będziemy kłaść. Zobaczcie sobie, jak wygląda sytuacja na wodzie. Naprawdę mocno wieje. Mocne porywy wiatru. Cała noc z deszczem była. Mamy nadzieję, że, że to przyniesie fajny efekt w postaci jakichś rybek. Kombinujemy. Ja teraz będę przełamywał słodkie kulki z peletem, śmierdzącymi zalewami. Będzie to, o, w sumie wam pokażę, Japan Squidem i Indian Spice, Indian Spice'em. To sobie przełamię właśnie i tu będą same kulki, sam pelet w porównaniu do moich poprzednich zestawów, czyli kukurydzy, orzecha i konopi, które bazowałem bardziej na ziarnach. No i zobaczymy, ostatnia doba przed nami. Walczymy. Dobra, słuchajcie, tu bez udziwnień do Huntera naprawdę nie pójdzie dużo, dużo materiału. Trochę kulek, do tego dorzucimy różnych frakcji peletów Peach Mango, troszkę mniejszego i damy takiego szybciej pracującego.
Robimy coś takiego. Teraz już sobie. I teraz słuchajcie, będziemy to wszystko przemywać, jak pokazywałem, Indian Spice'em. Więc mocna przyprawa. Dość dużo tego, żeby mocno zachmurzyło. Ma to zrobić taką dosłownie chmurę, że gdzieś tam ryba jak będzie krążyła, to żeby została szybko zwabiona. I tutaj japońskim squidem mocno rybne, makrelowe, można powiedzieć, takie nuty. W takim mocno fluo kolorze. Jeszcze tylko jakąś łopatkę wezmę, żeby to przemieszać.
W tym momencie robimy wszystko, żeby złowić tą rybę. Wygraną rybę. Łuki nawet staje na głowie, żeby to osiągnąć. Życie.
Słuchajcie, Michała taktyka się sprawdziła, bo o trzeciej w nocy pojechał karpik, taki około ośmiu do dziewięciu kilogramów. Przewozimy kija Michasia i mojego prawego też zamieniamy i, i wieziemy przed siebie na, na tą głębszą partię zbiornika. Michał szczęśliwy. Jest.
Cztery.
O, nie zapisz.
Który tam jest bliżej mnie? dziewięć trzysta pięćdziesiąt zapisuję. Twój.
Dobra.
dziewięć, na kalkulator. dziewięć trzysta pięćdziesiąt. Czekaj, masz pisane? A to możesz zabrać?
Godzina do końca. Gratki, Michał. <laughs> O, dobra. Siema.
Siema.
Słuchajcie. Niestety nie udało nam się dołowić ostatniej ryby. Na naszym koncie dyszka i, i Michała dziewiątka. Tak naprawdę patrząc po, po tabeli, jeszcze jedna ryba w granicach pięciu kilo dałaby nam gdzieś około może czwartego, piątego miejsca. O dyszce już nie mówimy, bo zakręciłaby nas przy podium. No ale takie jest wędkarstwo.
Życie.
Dokładnie. Chyba zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy. Mieliśmy dość wąskie stanowisko, obławialiśmy każde partie. Myślę, że daliśmy, daliśmy z siebie wszystko. Michał też fajnie rozkminił dzisiaj w nocy głęboką wodę, z której właśnie pojechała nam dziewiąteczka. Co ty tam miałeś?
Piękna rola, piękna rola.
A co ty tam miałeś?
Yy, mango?
Peach mango kuleczka.
Mango.
Tak, tak. Popek chyba pojedynczy podbity do Blackberry? Do Blackberry, tak.
Tak.
I to dało piękną roladę. No ale to było na tyle. Teraz idziemy jeszcze na obiadek, a zapewne gdzieś za tydzień, dwa. Może gdzieś znowu uderzymy. Pogoda piękna, wiosna. A więc Puchar Piastów Łowisko Jerzyn dwa tysiące dwadzieścia dwa uważamy za zakończony. Trzymajcie się.